Zachowaj spokój w każdych warunkach. DCBko State of Mind.
Miała też specjalne szkolenie, bo ja walczę z atakami paniki. Powiedzieli nam, że jest w fatalnym stanie. Nie miałam zielonego pojęcia o tym psie, jak on reaguje, bo nikt z nim nie spędził czasu. Ona go miała 2 dni, zabrała go z Włoch i przywiozła do Polski, co też jest nie do końca legalne. Ja już czytałam, jak po prostu przedłużyć im życie, sklonować czy co zrobić, po prostu nie wyobrażam sobie. Alek powiedział, że zaczął ze mną być przez pieski. Może dla ciebie to tylko pies, ale ty dla niego jesteś całym życiem.
Dzień dobry, cześć. To kolejny odcinek wideokastu Psiestorie. Moimi gośćmi, a właściwie gościuwami, bo same dziewczyny, są Sandra Kubicka, Lilly, Luna i Lucky.
Tak. Lucky, dzień dobry.
Gdybyś mogła dziewczyny, cześć. Gdybyś mogła dziewczyny przedstawić po kolei, żebym ja niczego nie pomyliła.
Lilly, najstarsza i najmniejsza. Luna jest środkowa, a najnowsza jest Lucky. Tutaj ma bardzo ciekawą historię.
Zacznijmy od Lilly, która była jako pierwsza.
Tak.
Jak do ciebie trafiła? Jaka jest historia pozostałych dziewczyn?
Lilly była od mojego byłego partnera prezentem, ale dlatego, że bardzo dużo podróżowałam jako modelka i byłam sama i czułam się samotna po prostu i uznał, że piesek mi naprawdę dużo da i tak się stało. Lilly ze mną podróżowała, zwiedziła cały świat, miała też specjalne szkolenie, bo ja walczę z atakami paniki. I jak latałam w samolotach bardzo często, przez to, że się bałam latać samolotami, miałam te ataki paniki w samolocie i Lilly jest wyszkolona, żeby mnie uspokoić w takim momencie. Więc Lilka ze mną zwiedziła cały świat, a później no mieliśmy więcej piesków, ale się rozstaliśmy i zobaczyłam, że jednak nie radzi sobie, jak jest sama, że pieski lepiej żyją w stadzie i też dłużej i zdrowiej, więc w pandemii przyszła Luna i tutaj jest nasza środkowa, ale no Luna już nie ma żadnych specjalnych szkoleń, po prostu jest rozpieszczonym pieskiem. A najnowszym tutaj naszym członkiem rodziny jest Lucky, która jest ze schroniska warszawskiego na Paluchu i no, uratowaliśmy ją.
Zatrzymajmy się najpierw przy tych szkoleniach.
Mhm.
Jak Lilly była szkolona?
To jest taki specjalny program właśnie dla osób, które mają ataki paniki, lęki albo mają ataki epilepsji.
Jakiego typu to było szkolenie?
I przychodzi taka pani i normalnie z nią ma szkolenia i uczy ją. Ja muszę też udawać, że mam taki atak i ona wtedy reaguje. I w moim przypadku Lilka, jak czuje, że ja zaczynam mieć atak paniki, to wchodzi mi na klatkę piersiową, zaczyna mnie lizać po buzi. Jeżeli jest naprawdę źle, to potrafi szczekać, ale odwraca moją uwagę od sytuacji, która się dzieje, która powoduje, że ja się tak czuję. I wtedy ja się bardziej skupiam na niej i na tym, że ona mnie uspokaja i koi, niż na sytuacji, która się dzieje.
Niesamowite.
Mhm.
I Lucky jest z tobą od ilu lat?
Lili jest od 9 już.
Lili, przepraszam. Lili od 9.
Tak.
To już jest starsza dziewczyna.
No jest.
Jakby to pomnożyć razy 7.
Jest, jest. I powiem Ci, że zwiedziła naprawdę kawał świata.
<laughs> Świetnie się trzymasz.
Jak <laughs> patrzyłyśmy wszędzie, dosłownie, jak nawet gdzieś nie można było, to ja robiłam tak, że można było, bo przez te szkolenia specjalne miałam też taki certyfikat, ona ma dowód specjalny też swój, że nie mogą mi odmówić wejścia z nią do różnych miejsc, hoteli, więc musiałam informować linie lotnicze o podróżach i nawet w Islandii, w której nie można, tak, ale zwierzęta nie mogą tam na przykład wlatywać, to my przeleciałyśmy przez Islandię czy przez Londyn i dało radę.
Była z tobą wszędzie? Mhm. No. Uwielbiam Islandię. Mhm. Luna trafiła do ciebie w pandemii.
Tak.
Była prezentem od przyjaciółki.
Nie, Luna była, to też było jakby mój kaprys trochę urodzinowy. Wiedziałam, że pandemia to ciężki okres, że psiaki, że ludzie się pozbywają zwierząt i że te psy w ogóle nie są chętnie adoptowane, kupowane. I widziałam, że Lili jest bardzo smutna, bo to był okres, kiedy w Miami naprawdę my byliśmy zamknięci, my nawet nie mogliśmy do sklepów wychodzić. Mieliśmy takie wyznaczone strefy, gdzie mogliśmy się poruszać i uznałam, że potrzebuję towarzysza, więc szybciutko znalazłam w pobliżu drugie Shih Tzu i ona była jedynym Shih Tzu, więc kupiłam Lunę do towarzystwa. No i chwilę później się przeprowadziliśmy do Polski, tak się złożyło.
Dlaczego Shih Tzu?
Nie wiem. Szczerze to nie było jakoś, zaczęło się od Lili i skoro Lili już była Shih Tzu, to uznałam, że może pójdę w tym kierunku, ale też słyszałam, że są super do dzieci, że są bardzo rodzinne, że są bardzo zżyte z właścicielem, a to są moje dzieci, ja je traktuję jak dzieci, więc tak jakoś naturalnie poszło i zakochałam się w tej rasie, ale to nie jest tak, że tylko Shih Tzu, bo teraz się przymierzamy do przeprowadzki, do większego domu i byliśmy w schronisku parę dni temu i patrzyliśmy już na zupełnie inne pieski, na duże psy i obojętnie jaka to będzie rasa, byle ten piesek był.
Dobrze, jest Lucky. Lucky jest właśnie ze schroniska.
Tak.
I czy to jest jakaś taka historia, że byłaś w schronisku i po prostu się spotkałyście i wiedziałyście?
Ja miałam tak, że w tym roku bardzo mocno się zaangażowałam w schroniska, jeździłam do różnych schronisk. To jednemu wysyłałam ogrzewacze, drugiemu karmy i tak coś mnie tknęło i po prostu ja jestem bardzo wrażliwą osobą i jak po takim dniu spędzonym w schronisku ja wracam do domu, jestem wrakiem człowieka, zawsze płaczę i na przykład jak dzisiaj pada deszcz, to sobie myślę, Boże, ale te psiaki mają po prostu strasznie w tych klatkach albo bezdomne pieski i przy tych wszystkich akcjach, które robiłam, tak się to poczucie we mnie nasiliło się, że potrzebuję zaadoptować po prostu. I pojechaliśmy Ostatnią akcją, którą robiłam, było schronisko na Paluchu i pojechaliśmy tam z Alkiem i tak się złożyło, że była Lucky, że było Shih Tzu, a to się nigdy nie zdarza. I tak, ale powiedzieli nam, że jest w fatalnym stanie, bo została znaleziona w zimę i miała rozwaloną wątrobę, jelita, ma bardzo krzywy zgryz, bardzo jej wystaje i też miała starte te zęby, więc widać było, że najpierw była trzymana w za małej klatce i próbowała się wydostać.
No tak, jest rasowym w 100% psem.
Musiała jeść śmieci, dlatego właśnie ten stan zdrowia. No i w schronisku powiedzieli, że ona ma z 7-9 lat, więc tak, więc my ją adoptowaliśmy i robiliśmy wszystko, żeby miała grzybicę na całym ciele, w ogóle naprawdę bardzo w złym stanie ten pies był.
Czyli też tutaj jak koleżanka.
Zaadoptowaliśmy ją, wyleczyliśmy i okazało się, że ona nie ma 7-9 lat. Tylko właśnie przez to, że ona w takich złych warunkach była znaleziona i traktowana, no ona została znaleziona przez Straż Miejską na ulicy Wesołej, z jakiejś prawdopodobnie pseudohodowli i przez ten krzywy zgryz ją wyrzucili, bo się nie sprzeda, co jest okropne. No i ją wyleczyliśmy i teraz jest tak, że ten piesek ma prawdopodobnie 2 latka. I już jest zupełnie innym psem.
O.
Jest bardzo dużo urosła, więc to też świadczy, że była bardzo młoda. Ale wniosła tyle radości do naszego życia, że ja już sobie nie wyobrażam, jak to było przed nią.
I ona się od razu zgodziła, dogadała z dziewczynami, czy były jakieś kłopoty na początku?
Wiesz co, bardzo fajnie schronisko przeprowadziło ten proces adopcji, bo ludzie myślą, że idziesz do schroniska, wybierasz sobie pieska i mówisz, chcę tego i wychodzisz z tym psem, a to tak nie jest. Ja się starałam prawie 3 tygodnie o nią. Musiałam wypełnić multum papierów adopcyjnych. Mieliśmy kontrolę w domu, czy warunki dla psa są odpowiednie, mieliśmy spacery zapoznawcze, żeby zobaczyć, czy one się ze sobą w ogóle dogadują. Bo jak gorzej, jakby się nie dogadały, a my byśmy już ją wzięli. No i Lilly już miała taką sytuację, że drugi psiaczek przyszedł, ale Luna natomiast ma taki charakter, że no nie do końca ją zaakceptowała. No, przez tydzień było nie podchodź do mnie, warczenie i tak dalej. Ale teraz one sobie upatrzyły siebie i są nierozłączne. One po prostu wszędzie chodzą krok w krok, zachowują się tak samo, a Lilcia już ma nareszcie święty spokój na starsze lata.
Sama wspomniałaś tutaj o tej procedurze adopcyjnej i pewnie niechętnie będziesz o tym mówić, ale myślę, że to była też dla Ciebie ważna lekcja i ja chciałam mimo wszystko o to Cię zapytać, czyli o historię jeszcze z jednym Twoim adopcyjnym psiakiem, wokół której była moim zdaniem, jak sobie poczytałam trochę i komentarze i całość, zupełnie niepotrzebna afera, ale musiałaś przez to przejść, musiałaś gdzieś się tam obronić.
Mhm. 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 Mhm.
No i zdarzyło się tak, że pies nie pasował do reszty, nie pasował w takim sensie, że się nie dogadywał, wręcz był agresywny, a ty mimo wszystko podjęłaś się adopcji. Czy to była taka sytuacja właśnie, że to się stało za szybko w twojej ocenie, dziś z perspektywy czasu?
Wiesz co, ta cała historia w ogóle idzie głębiej, bo to nie była adopcja, która powinna, nie została, to nie była adopcja pani, o której mówisz, która przyjechała, ona mi tego psa zostawiła. Robiła wielką aferę na Instagramie, że potrzebuje znaleźć dom tymczasowy dla tego psa, bo ona nie może mieć więcej psów niż swojego pomeraniana. I ja byłam wtedy w Polsce, bo kręciłam Taniec z Gwiazdami i miałam wynajmowane mieszkanie i uznałam, że kurczę, wezmę tego psa, skoro nie masz co z nim zrobić, to lepiej, żebym ja go wzięła, niż nie idzie do schroniska. Ona przyjechała, zostawiła mi tego psa i pojechała. I to było tyle. Więc ja nie miałam tego procesu adopcyjnego, jak jest w schroniskach, żeby zapoznawcze i tak dalej. Nie miałam zielonego pojęcia o tym psie, jak on reaguje, bo nikt z nim nie spędził czasu. Ona go miała 2 dni, zabrała go z Włoch i przywiozła do Polski, co też jest nie do końca legalne, bo nie możesz komuś zabrać po prostu psa i go wywieźć.
No właśnie, nie znamy tamtej historii do końca.
No właśnie, więc nie wiemy, w jakich warunkach ten pies żył. Ona zobaczyła psa na ulicy przez chwilę i tyle o nim wiedziała. I ja tego psa wzięłam i to był mój błąd, bo moje serce dobre chciało pomóc, a dostałam po prostu po głowie jak zwykle. I też sytuacja wyniknęła z tego, że to była wtedy tylko Lili i ten pies ją pogryzł. I ja uznałam, że no, to nie może tak być. I naprawdę ten pies zdemolował mi całe mieszkanie. Szukaliśmy rozwiązania. Tego psa miałam przez 3 miesiące, więc to nie jest tak, że ja po tygodniu jeden dzień i stwierdziłam, tylko przez 3 miesiące naprawdę nie dawało rady.
Jeden dzień i stwierdziłaś, że żegnam.
I tak jest. Dzisiaj po rozmowach z wolontariuszami w schroniskach jestem w stanie stwierdzić, że naprawdę nie każdy pies może się z drugim dogadać i oni wolą, żeby ten pies wrócił, niż żeby takie historie były.
Sama mam koleżankę, która musiała ze względu na to, że urodziło jej się dziecko, miała już jednego psa i nagle po porodzie okazało się, że drugi pies, ten adoptowany, jest na maksa agresywny i nie miała wyjścia.
Mhm. Tak. Tak.
I pracowała z behawiorystą też.
Dokładnie tak, ale wiesz, ta historia u nas się pięknie zamknęła, bo wtedy moja asystentka straciła swojego pieska i jak zobaczyła tego, to powiedziała: Boże, on jest taki sam jak mój pies, który właśnie odszedł. I ja pomyślałam sobie, okej, to może będzie w bliskim gronie, pójdzie do dobrego domu, nie stracę go kompletnie z pola widzenia. I tak się stało i ten pies żyje w świetnych warunkach, jest szczęśliwy i jest jedynym psem, co jest ważne, bo ten pies no nie mógł żyć z innymi.
Ale no, zostałam, wiesz, zaatakowana też niesłusznie, bo jest coś takiego jak telefon.
Tak myślę, dlatego cię chciałam o to zapytać.
My byłyśmy na łączach, ona wiedziała o tej całej sytuacji, co się dzieje, tylko na Instagramie przedstawiła to zupełnie inaczej, a zapomniała o tym, że jeszcze rozmawiałyśmy między sobą i to jest coś, czego ja nie szanuję, że po prostu masz numer telefonu do mnie, to zadzwoń.
Ja się cieszę, że jest happy end tej historii, że pies jest we właściwych rękach, rozumiem, że jest szczęśliwy, a ty pewnie gdzieś go tam widujesz.
Tak. Tak. Ja jestem spokojna i absolutnie wykonałam misję, bo znalazłam mu dom na stałe, a nie taki tymczasowy, w którym nie czułby się dobrze.
Schroniska w Polsce, do tego tematu chciałam wrócić. Jak ty oceniasz, bo w pierwszym odcinku moim gościem był Konrad Kuźmiński z Dioza, pewnie kojarzysz.
Mhm. My jesteśmy na łączach bardzo często.
To jest tak, to jest niesamowity człowiek, 25 lat robota, którą robi.
Tak.
Ja cały czas się, gdzieś tam moja dusza się robi ukłony, jak o nim mówię.
Mhm.
Jak ty oceniasz stan polskich schronisk? Mówisz, że byłaś w wielu. Czy rzeczywiście one są mocno przepełnione? Jest naprawdę źle?
Powiem Ci, że na przykład jeśli chodzi o palucha, jest multum zwierząt, ale ja bym powiedziała, że mają ogarniętą fajnie tutaj całą tą infrastrukturę. Jest zadbane to schronisko, ale byłam na przykład w schronisku w Nowym Dworze Mazowieckim i ja nie mogłam przestać tam płakać. Tam dziewczyny są w piątkę i zajmują się tym schroniskiem i są naprawdę, no, warunki straszne, ale dlatego, że one nie mają środków. I oprócz zwierząt, psów mają jeszcze tam lamę, jakieś jeszcze różne inne zwierzęta z gospodarstw domowych. Więc bywa naprawdę różnie i często jest tak, że ludzie się troszeczkę przyczepią do jednego schroniska i to schronisko robi się bardzo popularne i wszyscy tam pieniążki przekazują, a zapominają o tych mniejszych schroniskach. Dlatego ja staram się nie pomagać nie tylko tym dużym, ale też tym mniejszym. Dlatego robimy takie akcje bardzo często. Ale też chciałabym Ci powiedzieć o takiej fajnej fundacji Psierociniec.
O to chciałam zapytać i też chciałam dorzucić tu taką informację, że w opisie odcinka będziemy zawsze, każdy gość przynosi te swoje schroniska, które są jemu najbliższe.
No. Mhm. Tak.
I chciałam, żebyśmy się potem wymieniły dokładnie, żeby gdzieś to się w tle rozmowy nie zgubiło.
Super. Mhm, mhm.
Kleimy to do opisu i będziecie mogli te schroniska odwiedzić, zobaczyć i zaadoptować stamtąd pieski.
Super.
A psierociniec to bardzo śmieszne, bo to bardzo podobna nazwa do Psiestorie, <laughs> więc chciałam o ten psierociniec zapytać, co to jest za historia, bo tam też chyba dziewczyny tworzą to miejsce.
Aha. Tak. Tak.
Gdybyś mogła wrzucić nam kilka słów o nich.
To jest azyl dla piesków, które już są naprawdę bardzo schorowane, są w ostatnich dniach swojego życia i to są psy ratowane ze schronisk, zabierane ze schronisk lub właśnie różnych sytuacji interwencji.
Nie umówmy się, często jest tak, że ludzie biorą po prostu młodsze psiaki ze schronisk, no bo nie chcą mierzyć się ze śmiercią i że ten piesek zaraz odejdzie. Więc bardzo często te starsze 14, 13, 12-letnie pieski umierają w schroniskach samotnie. No i dziewczyny zabierają te psy i stworzyły taki piękny azyl dla nich, gdzie po prostu wolno mogą biegać i to wygląda jak jeden wielki dom. Te psy mają raj na ziemi, nie żyją w klatkach zamkniętych, tylko mają kanapy, łóżka, zabawki i swoje ostatnie dni na tej ziemi spędzają właśnie tam. I dziewczyny zbierają, dziewczyny utrzymują się tylko i wyłącznie z darów tego, co ludzie im dadzą i wymyśliły też super sposób kalendarz, do którego zapraszają różne osoby publiczne i co roku sprzedają ten kalendarz online i właśnie z pieniążków, które dostaną ze sprzedaży tego kalendarza, utrzymują to miejsce. Ich misją, bo na razie to miejsce jest dosyć małe, ich misją było, aby zbudować od nowa ogromny azyl i kupiły już ziemię.
O,
Uzbierały pieniążki, ale teraz dalej zbierają, żeby zbudować ten azyl. I to jest naprawdę, jak poznasz te dziewczyny, to widzisz, że one mają misję. One po prostu żyją, żeby ratować te zwierzęta. I to jest mega przykre, bo robiliśmy sesję zdjęciową do tego kalendarza i połowy już tych piesków nie ma. Już odeszły, ale zdjęcia jeszcze z nimi mamy na pamiątkę. I to daje takie do zrozumienia, no wiesz, trzeba mieć naprawdę duże serce i mocne nerwy, żeby codziennie żegnać jakiegoś pieska i dbać o niego do ostatnich momentów i ja bardzo je szanuję za to.
tak, pozdrawiamy dziewczyny. Teraz wywołałaś taki wątek. Wcześniej nie było tego pytania w mojej głowie, jak się przygotowywałam do spotkania, ale teraz przyszło o śmierci, pożegnanie właśnie psa. Kiedyś słyszałam, że jest to, że żałoba po psie, zresztą sama ją przechodziłam, bo ja całe życie mam psy, jest jedną z, no jest porównywalna do żałoby po człowieku.
Mhm. Mhm.
Tęsknimy tak samo, cierpimy tak samo. Ja pamiętam, że mówiłam Ci, że miałam podobną rasę.
Mhm.
Kiedyś był to mój najmądrzejszy, najwspanialszy pies. Nazywała się Manibelka. Tak miała w rodowodzie, nie zmieniłam jej tego imienia, bo sama byłam wtedy mała.
Ojej, <laughs> piękne.
Czyli takie połączenie Maltańczyka z Shih Tzu, to rasa Lhasa Apsa.
Mhm.
I no, pamiętam, że miałam wtedy kilkanaście lat i nie poszłam do szkoły 2 tygodnie. Oczywiście moi rodzice to zrozumieli, po prostu płakałam, byłam w żałobie. Pytanie, czy ty miałaś wcześniej psy i czy przechodziłaś przez ten proces żałoby i jak to było u ciebie?
Miałam Jorka, która zmarła, gdy miała 16 lat i ja bardzo Źle znoszę takie sytuacje i ja sobie nawet nie mogę wyobrazić. Ja jestem jedną z tych osób, która już płacze, jak patrzę na Lilę i Aleks się mnie pyta, co ci jest, a ja po prostu płaczę, bo myślę sobie o tym dniu, kiedy będę musiała się pożegnać z nimi. Już czytałam, jak po prostu przedłużyć im życie, sklonować, czy coś zrobić, po prostu nie wyobrażam sobie. Jestem tak z nimi zżyta, że ja bym nie porównywała do... Nie mówiłabym, że to jest podobne do żałoby człowieka, tylko ja myślę, że to będzie tak samo dla mnie. Bo ja na przykład z Lili spędziłam 9 lat teraz i ona ze mną była w każdym momencie mojego życia. Jak ja byłam samotna, nie miałam do kogo się odezwać, to po prostu miałam ją i to są moje dzieci, to nie są psy, to są moje dzieci, ja je tak traktuję i sobie nie wyobrażam życia bez nich. To będzie naprawdę strasznym dniem dla mnie.
Ja im życzę długiego życia, trzymają się świetnie, więc mam nadzieję, że tak będzie.
Ja też. Nie, ja też jeszcze teraz mamy pieska, moja mama Majorka, która też już jest 15 lat ma i tak, już, no już czujemy, że to jest to, ale moja mama też wypiera tą myśl totalnie, mówi nie, ona żyje, ona jeszcze 20 lat będzie żyła, więc tak sobie też będę mówić.
Staruszka. Sama mam, to znaczy bardziej to jest pies mojego narzeczonego, 13-letniego psa. Tak, i przychodzą coraz częściej takie myśli, kiedy na przykład widzimy go na spacerze, a że tu się potknie, tu idzie wolniej, że jest to już takie przygotowywanie się do tego, że już niedługo może go po prostu zabraknąć.
Ja wariuję, ja jak słyszę, że jest kichnięcie, kaszel, coś, to ja od razu do weterynarza, jakaś mała gulka, a tutaj w tym wypadku akurat bardzo często są, bo one się lubią bawić bardzo intensywnie, więc są. Więc ja co tydzień jestem u weterynarza i weterynarz mówi, wszystko jest okej, już proszę się uspokoić, ale tak, ja chucham na zimne, no.
Mama panikara. To dobrze. Pozwolę sobie przeczytać cytat, który sobie zapisałam, skoro już przy dzieciach jesteśmy. Moje psy były dla mnie terapią, póki nie mogę mieć dzieci, to są moje dzieci.
Mhm.
Ty cierpisz na zespół policystycznych jajników.
Mhm.
I co się stało, kiedy powiedziałaś na głos, że twoje psy to dzieci? Co się stało w sieci?
Wybuchła absolutna gównoburza. Zaatakowały mnie matki, które mają dzieci, że jak będę miała dzieci, to zrozumiem, że to nie da się tego porównać, że to jest zupełnie inna miłość, że jak ja mogę psa do dziecka porównywać, że kiedyś to może zrozumiem i w ogóle tak mnie to zdziwiło, ale znalazło się bardzo dużo też takich, bym powiedziała, inteligentnych kobiet, które mówią, ja mam psa i mam dziecko i traktuję mojego psa dalej jak moje dziecko. I no nie wiem, troszeczkę mnie internet bardzo szokuje ostatnimi czasy, gdy mówię naTemat dzieci, gdy mówię naTemat psów, w ogóle macierzyństwa.
Ja myślę, że nawet jak będzie dziecko, to dalej będą moje dzieci. No ja sobie nie wyobrażam, że wtedy buduję im budę i trzymam je na zewnątrz. No to nie.
Dokładnie.
Poza tym nie zrozumie tego kobieta, która się nie mierzy z tym, przez co ja przechodzę, więc to równie dobrze mogę odbić piłeczkę i powiedzieć, a ty nie wiesz, jak to jest nie móc zajść w ciążę, chcieć mieć dzieci, a nie możesz.
Wiesz,
I jedyne co, to możesz przelać tą miłość na zwierzęta.
ja jestem tą dziewczyną, o których ty sama wspomniałaś, czyli mam dziecko, swoje prawdziwe dziecko, 10-letnią córkę, a jednocześnie zawsze powtarzam, że mam córkę i 3 synów, czyli 3 psy.
No właśnie.
I jakby jest to dla mnie oczywista oczywistość.
I co, kochasz jedno mniej niż drugie? No jakby nie wyobrażam sobie.
Nie, jest to nadal miłość, nieważne jaka, jest to nadal miłość, tak?
Dokładnie.
Więc myślę, że ktoś, kto ma po prostu otwartą głowę i serce, może to zrozumieć.
Tak. Ja myślę, że to też zależy od podejścia, jak dorastali, bo jeżeli dorastali właśnie na wsi, gdzie pies powinien być na łańcuchu i ma spać w budzie na zewnątrz, nie może spać w łóżku, absolutnie, co to w ogóle, no to pewnie tak, no takie ma podejście.
Tyle.
No u mnie dziewczyny śpią z nami w łóżku, my śpimy na krawędzi, one po środku, jest nam cudownie.
No dobrze, no to co na to Alek Baron?
Alek powiedział, że zaczął ze mną być przez pieski, <laughs> bo on zawsze chciał pieski, tak, naprawdę.
<laughs> Naprawdę?
On zawsze chciał psy.
Czyli co, miłość od pierwszego wejrzenia była?
Absolutnie. Ja myślę, że dziewczyny tutaj bardzo mocno pomogły. Alek zawsze chciał pieski. Nie do końca mógł, gdy był teraz w trasie z Afromental, na koncertach, tutaj Voice'y i bardzo dużo się u niego działo i on myślał, że po prostu sobie nie poradzi z tym. Pojawiłam się ja plus dwa wtedy i jakoś sobie poradziliśmy i jest absolutnie zakochany w nich, też je traktuje jak dzieci, gada do nich, całuje, przebiera, po prostu jeździ do weterynarza. Później właśnie Lucky jest takim, mówimy, naszym wspólnym dzieckiem. On się śmieje, że to są dzieci z poprzedniego małżeństwa, to jest nasze, ale też kocha jak swoje, a to już jest jego, naprawdę, bo razem było adoptowane.
Ale też kocha. <laughs> Okej. I razem byliście wtedy w schronisku, jak ją zobaczyliście?
Tak, Alek znalazł.
I co, od razu pojawiła się ta myśl właśnie, że bierzemy ją? Nie zastanawialiście się?
To było cudowne, bo ja powiedziałam, Alek, ja chcę Lucky w domu. On powiedział, dobra.
Mhm.
Nie było w ogóle rozmowy, nie było wahań, tylko powiedział, robimy to. I ja ostatnio też powiedziałam, że jadę znowu do schroniska i mówię, i co jak wrócę i będę chciała kolejnego psa? On mówi, to bierzemy. Taki jest Alek właśnie.
No i właśnie, no czekaj, bo ja tu tak widzę od razu, jak to powiedziałaś, wielki dom, wielką rodzinę i dużo psów.
Tak.
Tak jest plan?
Nasz plan jest przeprowadzić się do domu teraz i powiedzieliśmy, że w momencie, kiedy...
A to się już dzieje, tak?
Tak, to się już dzieje. W momencie, kiedy wchodzimy do domu, to na drugi dzień idziemy do schroniska, żeby mieć dużo psów, bo większy dom to znaczy więcej przestrzeni dla piesków.
Nie rozwinęłyśmy jeszcze jednego wątku o psie innej rasy. Nie masz obaw, że znowu może się coś nie nie zgodzić w rodzinie?
Tak. Wiesz co, potem jak teraz miałam doświadczenie, jak wygląda naprawdę adopcja, jak powinna przebiegać, to wiem, że będziemy mieć ten czas, żeby psy mogły się zapoznać, żeby zobaczyć, czy wszystko jest okej. Ale mam, no tak się pięknie dziewczyny przyjęły, że po prostu nie wyobrażam sobie, że będzie jakieś coś niefajnego.
Macie już upatrzonego towarzysza. Będzie to dziewczynka, rozumiem, tak? Bo jakby niekoniecznie.
Nie, jesteśmy otwarci, chcemy duże psy, bo działka też będzie bardzo duża, a duże pieski, ludzie niechętnie adoptują duże psy. Najrzadziej są adoptowane w ogóle czarne zwierzęta. Nie wiem dlaczego.
Ja mam dwa czarne psy.
Jak w schronisku mi pani powiedziała, że po prostu jak widzą czarnego psa, to go nie chcą od razu, więc pewnie weźmiemy jakiegoś czarnego psiaka, ale chcemy mieć dużo psów.
Dziwne.
I w ogóle jeździliśmy, szukaliśmy domu, żeby był duży, żeby móc mieć dużo psów. <laughs> Takie mamy priorytety. My zmieniamy nie dlatego, że teraz mamy za ciasno, tylko chcemy więcej psów.
Słyszałam też, że adoptujesz wirtualnie psy.
Tak.
Co to dokładnie znaczy i jak to można zrobić i w jakich miejscach?
To jest świetna opcja, jeżeli ktoś chce pomóc, ale nie może zaadoptować psiaka i wziąć do domu. Dlatego warto spytać się schroniska, czy robią taką akcję, bo nie każde schronisko ma wirtualną adopcję. Natomiast w Nowym Dworze Mazowieckim dziewczyny miały i bardzo to nagłośniłyśmy i po naszej akcji prawie wszystkie psiaki się zaadoptowały. Wirtualnie oczywiście, to znaczy, że miesięcznie przekazujesz, o to zaczyna się od 50 zł, więc możesz przekazać 50 zł miesięcznie i ten psiak jest twój wirtualnie.
I to jest jeden właściciel na psa.
Tak.
Okej.
I on dba o tego psiaka, jeżeli chcesz pokryć na przykład, nie wiem, leczenie weterynaryjne, no to masz poczucie, że to jest twój piesek, że ty o niego dbasz wirtualnie, a jak chcesz pojechać go poznać, to bardzo też możesz. Możesz wziąć go na spacer, spędzać z nim czas, czyli jakby to był twój piesek, tylko że dziewczyny ze schroniska się nim tam opiekują na miejscu i tam śpi, i tam mieszka, ale to też daje takie poczucie, że masz tego psiaka.
To jest ekstra pomysł. Ja chyba wrócę dzisiaj do domu z takim pomysłem. Nie wiem, co na to mój narzeczony.
Żeby wirtualnie adoptować, zaadoptujesz wszystkie schroniska.
<laughs> Tak, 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 bo myślę, że to...
Słuchaj, ja mam to samo, więc ostatnio, ale tak.
Nie mam tylu pieniędzy, Sandra.
<laughs>
Chciałabym, ale wiesz, nie da się pomóc też każdemu i myślę, że te drobne kroki są właśnie ważne.
Ale ja mówię, tak. Ale ja mówię tak, jedna paczka papierosów mniej, albo no to dobrze, ja też nie palę, nie piję, ale mówię tak o ludziach, bo często mówią, że nie mają pieniędzy, nie, coś tam.
Nie palę. Ja też. Tak.
No to może jedno wyjście do baru mniej, może jedno wyjście na dyskotekę mniej, a możesz, a da się.
Tak. Da się.
I znajdą się te pieniążki.
Da się. Tak, jedne buty mniej, czasami w szafie też da się.
Dokładnie tak, a poczucie, że pomagasz, naprawdę jest bezcenne. To była najpiękniejsza transformacja, jaką w życiu przeżyłam, w ogóle doświadczenie, gdy zobaczyłam Lucky bojącą się, po prostu zaniedbaną i to jak ona pięknie rozkwitła, no nie powiedziałabyś, że to jest pies ze schroniska.
I ja bym w życiu nie powiedziała, że to jest pies ze schroniska, dlatego nawet jak pisałam wczoraj jeszcze z twoją asystentką, pytałam, jaka jest ich historia, bo gdzieś mi świtał ten pies adopcyjny, ale mówię, nie, no nikt mi tu nie pasuje do żadnej adopcji.
Tak. No widzisz, i co miłość robi z psem.
Więc tak. I z człowiekiem.
Tak. Ja też rozkwitłam od razu.
Jest takie pytanie, które postanowiłam sobie za cel zadawać je zawsze, w każdym odcinku.
Mhm.
I to pytanie jest bardzo krótkie, ale trudne.
Dobra.
Psy czy ludzie?
Psy.
Odpowiedziałaś jednoznacznie, nie wszyscy tak od razu odpowiadają. A dlaczego psy?
Bo pies cię kocha bezwarunkowo i ostatnio nawet widziałam to po nich. Luna ugryzła Lucky o zabawkę. Minęło 5 sekund, Luna sobie poszła do kojca, a Lucky już za nią była i już obok niej, już zapomniała, że ją ugryzła. I te psy są po prostu bezbronne. I wiesz, jaki jest mój ulubiony cytat? Może dla ciebie to tylko pies, ale ty dla niego jesteś całym życiem i całym światem.
Całym światem.
Bo one są na tej planecie przez 15-16 lat, my żyjemy znacznie dłużej i one nie znają nic innego oprócz nas i oprócz tych warunków, które my im pokażemy i tego domu, który im stworzymy. No i Lilka też, mówię pies, bo Lilka mi udowodniła, że partnerzy się zmieniają, a ona dalej przy mnie jest i po prostu kocha mnie bezwarunkowo i nigdy nie poczułam się...
Ostatnio zastanawiałam się, jak właśnie inaczej nazwać psy, żeby nie mówić psy po prostu.
Ja mówię dzieci.
I ktoś mi, ty mówisz dzieci, a jeszcze jest takie fajne określenie, które mi Filip Cembala podsunął ostatnio, psiosoba.
Aha.
<laughs> I to mi bardzo pasuje, bo to jest takie połączenie właśnie psy i takie psa i przyjaciela.
Psiosoba, ojej!
Prawda, no zareagowała na psiosobę.
Ja uwielbiam zmieniać słowa. Na przykład idziemy do psizjera, dzisiaj macie psiwiat.
No, oczywiście. Dzisiaj jesteśmy w Psich Storiach. <laughs> Wszystko się zgadza.
Dokładnie tak. Więc super, dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie.
Dziękujemy bardzo.
No i dużo miłości każdemu życzymy i otwartości.
I adoptujcie. <laughs>
Dokładnie. Kupujcie też, bo to też jest dobre.
Też, dokładnie tak.
To nie jego wina, jak to powiedziała kiedyś Małgosia Rozenek, że jest z hodowli.
Nie, absolutnie.
To nie jest wina psa.
I tak te psy, jeżeli nie zostaną kupione w tych hodowlach, to wylądują w schronisku, bądź jak Lucky na ulicy, bo się nie sprzeda.
Tak.
Więc prędzej czy później tak to się wydarzy.
Nie chcę nic mówić, ale wszystkie psy są po mojej stronie. <laughs> Pozdrawiamy.
Sprzedane.
Dzięki.
<laughs> Pa.